Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla w kolaboracji z marką Noble Lashes. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, jakie cechy osobowości i charakteru powinna mieć stylistka rzęs lub osoba, która chce zostać stylistką rzęs. Mam nadzieję, że ten film obudzi w Tobie te cechy, które powinny być Ci pomocne i przystopuje te, które mogą Ci przeszkadzać. Oczywiście zacznę od tego, że opowiem o moich cechach charakteru, a Ty będziesz mogła sprawdzić, czy też takie cechy masz, czy też musiałaś niektóre stłumić w sobie, tak jak ja musiałam, po to, żeby zająć się stylizacją rzęs. Zapraszam do oglądania. Stylizacja rzęs jest bardzo wymagającą pracą. Osoba, która chce zająć się stylizacją rzęs, powinna mieć szereg cech, które tą pracę jej ułatwią. Bo nie od dzisiaj wiemy, że niektóre cechy charakteru nas predysponują do danych dziedzin pracy, inne nas niestety wykluczają. Jeżeli chodzi o stylizację rzęs, to cechą charakteru, którą ja musiałam w sobie obudzić, odnaleźć, jest cierpliwość. Za każdym razem, kiedy moim bliskim znajomym mówiłam, że chcę zająć się stylizacją rzęs, słyszałam: coś ty jesteś wybuchowa, jesteś wulkanem energii, jak chcesz zacząć stylizację rzęs, jak chcesz to robić? Przecież nie dasz sobie rady właśnie wyuczyć się cierpliwości, która jest bardzo, bardzo ważna w pracy stylizacji rzęs. I nie mówię tu tylko o takiej cierpliwości, która musi być wyrobiona w momencie, kiedy tworzysz swoją stylizację, ale też o takiej cierpliwości, która pozwoli Ci wejść w świat stylizacji rzęs. Najpierw musisz cierpliwie poczekać na klientki, później musisz cierpliwie poczekać na ich dobrą opinię po to, żeby mogły do Ciebie przyjść inne osoby z polecenia. Cierpliwie musisz poczekać na to, żeby wyrobić sobie reputację na swoim rynku pracy. Cierpliwie musisz zaczekać na to, żeby zacząć zarabiać pieniądze i cierpliwie musisz podchodzić do swojej pracy. Następną cechą, jaką powinna mieć moim zdaniem stylistka rzęs, jest poczucie estetyki. Ja na szczęście poczucie estetyki mam po prostu. Nie musiałam się go w żaden sposób uczyć i tu znów mam na myśli poczucie estetyki w takim szerokim aspekcie, czyli miejsce Twojej pracy, Twój salon. Niech będzie estetycznym, przyjemnym dla klientki miejscem, w którym sobie odpocznie, w którym będzie mogła się jakoś zainspirować, które będzie cieszyć jej oko. Estetyczna musi być też Twoja praca. Stylizacja rzęs wymaga bardzo dużej estetyki po to, żeby praca, czyli stylizacja rzęs wyglądała przepięknie i właśnie schludnie.
Pracowitość to jest kolejna cecha, jaką powinna mieć stylistka rzęs. Nie od dziś wiadomo, że pracą ludzie się bogacą. Takie sztampowe powiedzonko, ale zawsze chodzi mi po głowie, kiedy myślę o tym, jak zajmuję się swoim biznesem. Pracowitość daje mi poczucie, że jestem osobą wartościową. Pracowitość daje mi poczucie, że moje klientki to doceniają, że w momencie, kiedy ja jestem im potrzebna, wychodzę naprzeciw i przyjmuję takie osoby, żeby stworzyć im stylizację rzęs. I to jest właśnie moja pracowitość, to jest moje podejście do mojego biznesu. Nie chcę być leniuszkiem, chcę być osobą, która jest w stanie podnieść się po ciężkim dniu i następnego dnia ruszyć do pracy z taką samą energią i zapałem jak pierwszego dnia. Chcę, żebyście wiedziały o tym, że pracowitość, jeżeli chodzi o stylizację rzęs, jest bardzo, bardzo popłacalna później. Chodzi o to, że im bardziej będziesz pracowała i nad stylizacjami, i nad udoskonalaniem swoich technik, będziesz pracowita, bo będziesz jeździła na szkolenia i będziesz pracowita, bo będziesz dbała o swój biznes, to na pewno Ci się odwdzięczy satysfakcją w postaci fajnych zarobków. I to jest bardzo ważne, żeby być osobą, która chce pracować, chce dążyć do tego, żeby zwiększać swoje zasoby. Stylistka rzęs powinna być też kreatywna. Kreatywność w pracy stylistki polega na tym, że w momencie, kiedy masz jakiś trudny przypadek i musisz wyjść troszeczkę z ram takich klasycznych stylizacji, poradzisz sobie, bo spojrzysz na kogoś i będziesz wiedziała, jak doskonale poprowadzić stylizację, mimo tego, że nie będzie to klasyczne kocie oko, klasyczna wiewiórka czy efekt klasyczny, klasyczny. Chodzi o to, żebyś poradziła sobie w sytuacji, która wymaga nietuzinkowych rozwiązań, a kreatywność idealnie się w tym sprawdzi. Nie wiem, czy Ty też, ale ja na przykład spotkałam się w mojej praktyce z tym, że niektóre klientki przychodzą pogadać. I nie chodzi o to, że ja po drugiej stronie mam wydawać jakieś osądy, czy mam konwersować. Po prostu na stylizację rzęs czasami przychodzą osoby, które zwyczajnie chcą po prostu wyrzucić z siebie jakieś negatywne emocje z dnia albo pozytywne jakieś fajne rzeczy, opowiedzieć o czymś fajnym, co przeżyły, coś dobrego je spotkało. Ty musisz być dobrym słuchaczem. Chodzi o to, że w momencie, kiedy ktoś chce Ci się tam wygadać z różnych swoich rzeczy, dobrych czy złych, niekoniecznie musisz zabierać jakieś stanowisko, niekoniecznie musisz wydawać osądy, niekoniecznie musisz to komentować, ale ważnym jest to, żebyś wysłuchała z uwagą tej drugiej osoby. Jeżeli zapyta Cię o Twoje zdanie, to jasne. Wiadomo też, nie chodzi o to, że jesteśmy jakieś wyzute z emocji. Jak siadamy do kolejnej osoby, to gdzieś pozbawiamy się tego czynnika emocjonalnego. Nie, jeżeli sytuacja jest mega jakaś rozweselająca, to będziemy się śmiały. To są naturalne takie odruchy, ale chodzi o to, żeby zachować taki fajny dystans i balans między tym, co mówi klientka, a naszym właśnie zachowaniem.
Bo jeżeli chcesz być osobą, która jest taka profesjonalna, to bardzo ważne jest to, żebyś potrafiła wysłuchać drugiej osoby, nie wdawała się w plotki, czy nie stawała w opozycji do klientki, bo to zawsze będzie ją zniechęcać. Warto jest wtedy, jeżeli nawet masz inne zdanie, to niekoniecznie je w tym czasie wygłaszać, albo po prostu lekko zaanonsować to, że jednak Ty w tej kwestii masz troszeczkę inne poglądy, ale nie chodzi o to, żeby z klientką wchodzić w dyskusję. Po prostu musisz ją umieć wysłuchać i to będzie super cecha stylistki, która jest naprawdę na wagę złota. Sama korzystając z różnych usług, jeżeli chodzi o strefę beauty, cenię sobie takie wyciszenie drugiej osoby. Ja sama jestem dość ekspresyjna, ale idąc w miejsce, w którym chcę odpocząć, chciałabym od tej drugiej osoby, żeby ona to zrozumiała. Jeżeli ja mam ochotę rozmawiać, to wtedy rozmawiam, a jeżeli nie mam ochoty rozmawiać, to też na siłę nie chcę, żeby ta druga osoba podtrzymywała konwersację. Trzeba znaleźć taki złoty środek. Na pewno w momencie, kiedy dana klientka, może już Twoja stała klientka wchodzi do Ciebie, to Ty widzisz to, czy dana osoba chce z Tobą rozmawiać, czy raczej woli sobie zasnąć i odpocząć. Tu umiejętność słuchania będzie bardzo, bardzo, bardzo dobrą cechą. Kolejna cecha stylistki rzęs to jest przedsiębiorczość. No myślę, że spokojnie 80% z nas pracuje mając własną działalność. I Ty musisz być tą osobą, która stanie na wysokości zadania i pociągnie swój majdan. I zwyczajnie przedsiębiorczość mam tu na myśli podejście do Twojego biznesu, podejście do reklamy, podejście do całości, która Ciebie otacza. Osoba przedsiębiorcza będzie potrafiła zrobić coś z niczego, będzie potrafiła zadziałać w momencie, kiedy w jej biznesie coś idzie nie tak. Także przedsiębiorczość jest bardzo, bardzo istotną cechą, którą ja w sobie musiałam wyrobić, bo kompletnie ani troszeczkę nie byłam osobą przedsiębiorczą. Wcześniej, zanim zaczęłam stylizację rzęs, nie było czegoś takiego jak to zagadnienie funkcjonujące w moim życiu. Po prostu nie. Natomiast własny biznes nauczył mnie tego, żeby jednak gdzieś troszeczkę uczyć się nowych rzeczy, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy, szukać nowych rozwiązań, szukać współprac, marek, szukać fajnych dla mnie jakichś takich odskoczni od tego, żeby być coraz lepszą, żeby wyróżniać się na rynku, zainwestować i w reklamę, i w samorozwój. Przedsiębiorczość to jest <laughs> bardzo, bardzo ważna cecha stylistki rzęs. Kolejna istotna cecha stylistki to będzie punktualność. Punktualność to jest dość taki istotny czynnik, który wpłynie na Twoją pracę i współpracę z klientkami czy innymi osobami, jeżeli pracujesz w jakimś salonie. Chodzi o to, żeby tak ustalać sobie swój czas pracy, żeby nigdy Nie robić sobie ani pracy na zakładkę. Warto jest tak rozkładać czas pracy, żeby robić sobie przerwy, punktualnie stawiać się na rozpoczęcie dnia pracy, być zawsze, nawet bym powiedziała, 2 czy 3 minuty wcześniej po to, żeby sobie, nie wiem, gdzieś porozkładać jakieś swoje rzeczy, jeżeli taka jest potrzeba. Ale punktualność jest bardzo ważna i takie dbanie o to, żeby ten czas był dopinany. Nawet powiem, że fajnie jest, żeby postawić sobie gdzieś zegarek albo zerkać na zegarek na ręku i kontrolować swój czas pracy. To jest kolejna z cech stylistki rzęs i brwi, która jest bardzo, bardzo ważna. Nie wyobrażam sobie, gdybym sama miała iść na stylizację rzęs, że stylistka się spóźni albo muszę czekać na przykład, nie wiem, 40 minut, bo ona nie przewidziała, ile czasu zajmie jej wcześniejsza stylizacja. To jest kompletnie nie do przyjęcia. Trzeba pamiętać o tym, że my chcemy, żeby szanowano nasz czas i wymagają tego też od nas nasze klientki. Więc ważne jest to, żebyś była punktualna, żebyś przewidywała, ile mniej więcej czasu zajmie Ci nowa stylizacja, ile uzupełnienie, ile czasu zajmie Ci stylizacja objętościowa, a ile 1 do 1. Trzeba się tego nauczyć, to nie jest na początku takie łatwe. Ja na samym początku przyjmowałam na każdą stylizację 3,5 godziny po to, żeby właśnie nie robić tej pracy na zakładkę, nie czuć presji czasu, bo po co mam dodatkowo sobie robić jakieś ciśnienie z racji tego, że ojejku, za 10 minut mam następną klientkę, a jestem w połowie stylizacji, no niewykonalne. Nie róbmy sobie tego typu problemów, pamiętajmy o tym, że musimy być też zrelaksowane i kolejna ważna cecha stylistki rzęs tu wchodzi, radzenie sobie ze stresem. I właśnie jeżeli poukładasz sobie swój grafik, jeżeli będziesz pamiętała o tym, czyli będziesz taka skrupulatna i będziesz pamiętała, żeby Twoje zamówienia przychodziły do Ciebie na czas, żeby odpowiednio wcześnie zamówić sobie wszystkie rzeczy, które są potrzebne do Twojej pracy, bo to głównie budzi w nas ten stres, że nam czegoś zabraknie albo że się nie wyrobimy. Czyli jeżeli będziesz punktualna, jeżeli będziesz dbała o swój czas pracy i o to, żeby wszystkie rzeczy, które są Tobie potrzebne do pracy, były pod ręką, to unikniesz stresu i będziesz potrafiła sobie poradzić w sytuacjach, kiedy na przykład klientka się spóźni, będziesz potrafiła jakoś sobie to ogarnąć i wylawirować, bo nie będziesz miała innych czynników, które będą Cię stresować i rozpraszać. Tak naprawdę w pracy stylistki rzęs tego stresu jest dosyć sporo, bo na przykład w momencie, kiedy klientka się spóźnia, już wiesz, że będziesz musiała jakoś zadziałać i tu wchodzi właśnie Twoja kreatywność czy przedsiębiorczość i dzwonisz do klientki kolejnej i informujesz ją, że na przykład wcześniejsza się troszeczkę spóźni, więc ma Pani chwileczkę czasu na jakieś zakupy lub kawę, po prostu jakoś Rozładować to napięcie, żeby kolejna klientka też nie była sfrustrowana tym, że musi nagle wydłużyć swój czas. Po prostu zaproponować jej coś miłego, coś, co spowoduje, że będzie w miłej atmosferze oczekiwała na swoją kolej w stylizacji rzęs. Trzeba zawsze coś zadziałać, zawsze poradzić sobie w takiej tej krytycznej sytuacji, ale jeżeli będziesz dobrze planowała swój czas i będziesz miała wszystkie rzeczy, które są Ci potrzebne pod ręką, to już ograniczysz ten stres. I myślę, że te cechy, o których powiedziałam, które wymieniłam w moim filmie, to są te, które są najważniejsze, jeżeli chodzi o pracę w stylizacji rzęs i brwi. Taka praca wymaga od nas tego, żebyśmy były właśnie bardzo estetyczne, kreatywne, przedsiębiorcze, żebyśmy radziły sobie ze stresem, żebyśmy były punktualne. Jeżeli takich cech na dzień dzisiejszy nie posiadasz lub nie posiadasz ich wszystkich, nie martw się. Większość z nich możesz sobie wyrobić, tak jak ja, moją cierpliwość czy moją przedsiębiorczość, której kompletnie nie miałam. Zawsze byłam osobą punktualną z dużym poczuciem estetyki i to dało mi dosyć dobry start w tym, żeby zacząć pracę w stylizacji rzęs. Myślę też, że fajnie, jeżeli będziesz nad sobą pracować, rozpiszesz sobie nawet tak, jakie cechy posiadasz na tą chwilę, nad jakimi musisz popracować, jakie musisz przytłumić, bo ja na przykład właśnie musiałam popracować nad cierpliwością, a przytłumić moją ekspresję. No i wyszło jak wyszło, stylizacją rzęs zajmuję się już, za chwilę będzie czwarty rok, jak się doliczyłam. Dlatego chciałabym Ci powiedzieć, że jeżeli na dzień dzisiejszy chcesz zająć się stylizacją rzęs, a nie jesteś przekonana, bo na przykład Twoi znajomi mówią Ci, że nie no coś Ty, no Ty w ogóle nie jesteś cierpliwa, gdzie Ty będziesz grzebać w tych rzęsach, to zastanów się 10 razy, idź na szkolenie, sprawdź się, bo tylko wtedy będziesz mogła wiedzieć, czy naprawdę nie nadajesz się na stylistkę rzęs i czy chcesz pracować w stylizacji rzęs. Inaczej się tego nie dowiesz. Dlatego zachęcam Cię do odwiedzenia strony Nobel Lashes, zapisania się na szkolenie w Twoim mieście i sprawdzenia swoich umiejętności i z tego, czy Twoje cechy charakteru nadają się na doskonały materiał na stylistkę rzęs. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, daj lajka, zostaw komentarz. Ja chętnie będę odpowiadała na te komentarze. I mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miłego dnia!